Cześć, siemanko, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chcę sobie troszkę pogadać, taki ASMR pogadankowe. Sam lubię czasami coś takiego pooglądać, więc pomyślałem, że zrobię sobie sam coś podobnego i będzie to dla was ciekawe. Może poopowiadam trochę o sobie, jak mi ostatnio mijają dni, czy coś w tym stylu. Po prostu taki, wiecie, pogadankowy. Taki po prostu pogadankowy content. Od czasu do czasu chciałem coś takiego robić. Może jakieś Q&A niedługo zrobię. Jakbyście mieli jakieś pytania, to wiecie. To może kiedyś zrobimy po prostu. Ale zanim zaczniecie oglądać, zostawcie lajka pod tym filmikiem i suba, bo chcę się rozwijać, chcę rosnąć. Kto nie chce, wiadomo. Chcecie, proszę was po prostu o wsparcie pod tym odcinkiem, zostawienie łapki w górę i suba i do zostawienia jakiegoś komentarza negatywnego lub pozytywnego. Negatywnego chodzi mi w tym sensie, co mogę poprawić na moim kanale, co mogę robić lepiej. Staram się czytać czytam każdy komentarz, po prostu nie staram się, czytam każdy komentarz. No nie jest tego dużo, więc czytam każdy komentarz, staram się odpowiedzieć na każdy komentarz i tyle. Więc co? Witam was na moim kanale. Jest też prawdopodobnie albo trzeci, albo czwarty odcinek. Nie wiem, bo zastanawiam się nad wrzuceniem jednego odcinka ASMR szachy, czy nie nagrać go jeszcze raz. Ogólnie, no, jak jest na kanale, to widzieliście, jak jest nagrane. No ale po prostu zastanawiam się, czy nie wrzucę tego wcześniej i tyle. Cześć, mówię to kolejny raz, ale witam was. Nazywam się Mateusz. Jak możecie zobaczyć po nazwie tego kanału, ASMR Mati. Nazywam się Mateusz. W tym roku kończę 20 lat. Skończę w tym roku szkołę. Raczej już skończyłem, więc no. I kanał sobie zacząłem robić ogólnie tak z nudów. Sam jestem widzem ASMR i mówię, czemu by nie zacząć po prostu nagrywać ASMR? Czemu po prostu tego nie spróbować? Może coś się uda. Może fajnie wyjdzie. Sam lubię oglądać ASMR, jak mu powtarzałem. Oglądam je od jakoś 3 lat. Od odcinku MC. Jak dobrze kojarzy mi się. Tak, od odcinku MC. Możecie wy napisać mi w komentarzu, od kiedy oglądacie wy ASMR i od jak dawno oglądacie. Czy na przykład jak ja od odcinku MC.
O ASMR, czy od jakiejś innej sytuacji, od jakiegoś innego momentu, czy w innym czasie zaczęliście, czy wcześniej, czy później, jak natrafiliście na ASMR. Bo ja właśnie natrafiłem przez głównie ten odcinek ASMR. A wy jak natrafiliście, możecie mi napisać w komentarzu. I może teraz porozmawiajmy sobie o moich ulubionych twórcach. Mam ich kilku na pewno. Na pewno mogę wymienić wszystkich polskich twórców ASMR, których lubię po prostu. Bo amerykańskich kanałów po prostu nie kojarzę nazw do końca. Moim ulubionym polskim twórcą, którego wszystkie odcinki oglądam tak naprawdę, jest Czas po deszczu, czy inaczej Poł ASMR. Lubię go oglądać po prostu. Wydaje mi się, że robi ciekawy content i wyznacza jakby też nowe standardy w Polsce, ulepsza je. Więc no. Innym jest Bip ASMR. Lubię sobie czasem go obejrzeć. Lubię czasem oglądać jego pogadanki o pszczołach, czy też gameplaye z gier. Wydaje mi się też ciekawym twórcą. Kto jeszcze jest taki w Polsce? Na pewno jest też jeszcze, żebym się nie pomylił, Corinne Sofia, taka Amerykanka, która nagrywa pogadanki w języku polskim czasami i też ASMR w języku angielskim nagrywa. Fajnie mi się słucha ASMR, więc polecam gorąco serdecznie te trzy kanały. Tylko polskie, bo zagraniczne to zagraniczne ASMR tylko kojarzę. Nie kojarzę wszystkich nazw, które oglądam po prostu, bo czasem włączam coś i nie sprawdzam nazwy. Ale na pewno jest to Mati Tingles. Mati Tingles, którego bardzo lubię oglądać. Robi w ogóle według mnie jedne z lepszych roleplay. Więc nim się staram się brać inspirację od niego, jak nagrywać te roleplaye, czy wiecie, inspirować nim po prostu, czy jak poprawiać dźwięk i tak dalej. Jak widzicie, nagrywam takim mikrofonem. No na razie chcę nagrywać takim, może później jak kanał urośnie, czy też zainwestuję po prostu w lepszy mikrofon, ale na ten czas wydaje mi się, że ten mikrofon jest ok. Bo sam lubię obejrzeć na przykład na takim mikrofonie, jak ktoś nagrywa ASMR i robi to w przyjemny sposób.
Ale a o czym możemy jeszcze porozmawiać? Możecie mi podać swoich ulubionych twórców ASMR. Więc napiszcie w komentarzu. Ja może jeszcze zrobię jakiś taki odcinek, który pokazuje wszystkich twórców ASMR, których oglądam. Bo tak można powiedzieć szczerze, że no nie pamiętam wszystkich, nie pamiętam, jakich twórców oglądam. Tak z głowy mi przypomnieć sobie po prostu. No, bo mam też jakby dosyć słabą pamięć do nazwy po prostu. Do imion i nazw mam słabą pamięć, więc jak kogoś oglądam krótko, no to po prostu nie pamiętam jego nazwy. No, tak można powiedzieć. O czym możemy jeszcze porozmawiać? Jak wam dzisiaj dzień minął? Napiszcie w komentarzu. Mi dzisiaj minął nawet fajnie. Byłem się trochę przejść na dworze, poszedłem sobie na zakupy. Kupiłem sobie coś do picia, wróciłem do domu. Pograłem sobie trochę. Pograłem sobie FIFA trochę. I no, było spoko nawet. Taki luźny dzień, można powiedzieć trochę. I tyle. A i ogólnie niedługo właśnie chcę zacząć nagrywać Minecrafta na kanał. No bo czekam tylko za jakby kontem Minecraft. I będę nagrywał wtedy, jak dostanę je. Więc no, a propos też roleplayu sklep z drewnem, bo widziałem, że pojawiały się takie dwa komentarze pojawiły się pod poprzednimi filmikami. Odpowiadałem już odpowiadałem w komentarzu wam, ale no po prostu jak znajdę jakieś wyzwalacze fajne, no to nagram ten sklep z drewnem. I wydaje mi się, że no może być to ciekawy odcinek, ale po prostu muszę znaleźć jakieś fajne wyzwalacze, jakieś przyjemne, przyjemne wyzwalacze, fajne. Wiecie, o co chodzi po prostu. Ale w najbliższym czasie wydaje mi się, że na pewno pojawi się w najbliższym czasie na pewno pojawi się roleplay fryzjera, który jest no dosyć popularny i wydaje mi się, że no dużo osób go nagrywało, ale chcę nagrać sam po prostu i zobaczyć, jak to jest. No i też nie, też będę się starał nagrywać jakieś inne roleplaye. Mam kilka pomysłów na pewno, jakie bym chciał nagrać, ale póki co wam nie zdradzam, żeby to było niespodzianką. Jak mówiłem, na pewno też będzie wlatywać Minecraft i szachy ASMR i może takie właśnie pogadankowe odcinki jak ten. Jak będę miał jakiś temat do pogadania po prostu i tyle. No i co? Wydaje mi się, że Będziemy powoli kończyć ten odcinek. Jeszcze zobaczę, ile mi wyszło. Będę musiał go pociąć na pewno trochę. No bo jak pisała jedna osoba w komentarzach, trochę się zacinam, trochę się jąkam. No ale wydaje mi się, że to jest do wypracowania wszystko. Przygodę z YouTube'em dopiero zacząłem od 4 miesięcy tak naprawdę. Bo posiadam jakby też swój główny kanał, na którym nagrywam gry i streamuję często Minecrafta czy Dragon Age, czy jakieś inne gierki. Zapraszam, link w opisie. Jak i zapraszam na inne social media, też linki w opisie. No, jak mówiłem, zapraszam na inne social media. I co mogę jeszcze powiedzieć? O, zgubiłem wątek. A, jak mówiłem, jedna osoba pisała, że się zacinam po prostu. Tak, zacinam się, bo jakby muszę się jeszcze wyuczyć tego, żeby cały czas mówić albo po prostu wycinać te zacięcia, ale też nie chcę, żeby materiał był po prostu pocięty, wiecie o co chodzi, że mówię, mówię i co chwilę są cięcia, więc staram się to na pewno zmienić w sobie, żeby się nie zacinać. Na pewno też staram się robić częściej te filmiki, nagrywać, żeby się nauczyć nie zacinania się. No, jak mówiłem, YouTube robię od niedawna, tak naprawdę 4 miesięcy. Główny kanał zacząłem 4 miesiące robić temu, więc no, mam nadzieję, że z czasem przyjdzie mi to łatwiej, nie zacinanie się takie, <clears throat> więc mam nadzieję, że po prostu z czasem zmienię to w sobie, żeby się nie zacinać. Też dużo osób mi pisze, że fajne ASMR i tak dalej. Cieszę, że wam się podoba moje ASMR. Chcę na pewno się rozwijać pod tym kontekstem w nagrywaniu ASMR i na pewno chcę się rozwijać dalej sprzętowo i tak dalej, więc niedługo, wydaje mi się, że niedługo, w tym roku jeszcze, w tym roku chciałbym kupić nowy mikrofon, dzięki któremu mógłbym nagrywać też lepsze ASMR. Jakby zrobić też odcinek, bo podobają mi się takie odcinki od na przykład mikrofonu za załóżmy 10 zł do mikrofonu za 500 zł, wiecie o co chodzi. Według mnie fajne są takie odcinki, albo też odcinki typu mówię w 5 językach, albo w 10 językach mówię. Też są fajnymi odcinkami. Wydaje mi się, że takie dwa odcinki mogłem nagrać i się przygotować do nich na pewno. Wydaje mi się, że mogą być fajne na tym kanale, ale możecie napisać w komentarzu też, Czy takie pomysły mogą być fajne? I co? Powoli będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że ASMR wam się podobało, odprężyliście się i wychillowaliście bombę, jak to mówią młodzi ludzie. <laughs> Sam jestem młody, ale wiadomo, co chodzi. Zapraszam do zasubskrybowania tego kanału, zostawienia łapeczki w górę i subskrypcji. Zapraszam na więcej materiałów na mój kanał. A jak chcecie mój naturalny głos i ja obejrzę sobie jakąś FIFA czy inną grę, zapraszam na mój główny kanał. To co? Będę się z wami żegnał. Cześć, siemanko i na razie, pa!